Po tym filmie już nigdy więcej nie będziesz miał tradycyjnych postanowień. One po prostu nie działają. Nie tylko najczęściej nie wypełniamy tych postanowień, ale nawet jak już nam się uda na przykład schudnąć albo nauczyć jakiegoś języka, to istnieje ogromna szansa na to, że po czasie i tak znowu przytyjesz i zapomnisz większość słówek. Dlaczego? Bo jesteś narażony na jeden niewidoczny błąd, przez który codziennie miliony ludzi na całym świecie marnuje swój czas. Dzisiaj powiem Ci, co to za błąd i pokażę Ci nowy, lepszy system wprowadzania zmian do Twojego życia. I co najlepsze, bez wysiłku i na zawsze. Ta wiedza totalnie zmieniła moje życie i jeśli zostaniesz ze mną do końca tego wideo, to zmieni się też Twoje. Ja nazywam się Robert Marchel, profesjonalnie pomagam naprawiać związki, a prywatnie jestem pasjonatem projektowania szczęśliwego życia. To, co chcę Ci dzisiaj przekazać, najlepiej zobrazuję na przykładzie nauki języka, jednak zaraz potem przeniesiemy to na relacje, na Twój wygląd czy na zarabianie pieniędzy. Podczas nauki języków wielu ludzi marnuje mnóstwo czasu i energii i ja też tak kiedyś robiłem. Kiedyś byłem totalnie zainspirowany Gandalfem i chciałem znać biegle wiele języków. Miałem taki okres w swoim życiu w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy pojechałem na Ibizę i tam dużo się uczyłem tych języków wcześniej. Mówiłem niemal biegle po rosyjsku i bardzo komunikatywnie po hiszpańsku. Czy teraz nadal potrafię mówić w tych językach, zwłaszcza na tym poziomie? Nie, nada. Prawie wszystko zapomniałem. Mimo tego, że po hiszpańsku nauczyłem się dwa tysiące najczęściej używanych słów. Uczyłem się na bardzo dobrym programie do nauki języka, nawet wykupiłem lekcję z native speakerem, pojechałem do Hiszpanii, byłem tam jakiś czas, rozmawiałem z Hiszpanami, naprawdę używałem przez jakiś czas tego języka i to się rzeczywiście przydało. To jednak po roku, nie używając tego języka, praktycznie wszystko zapomniałem. Natomiast zupełnie inaczej było u mnie z angielskim, który od lat znam biegle. Dlaczego? Bo mój styl życia wspiera używanie tego języka. Codziennie słucham audiobooków po angielsku, najczęściej po angielsku właśnie wyszukuję informacje w internecie. Nawet systemy w telefonie czy w komputerze też mam ustawione po angielsku. Mój styl życia mocno wspiera naukę tego języka, więc cały czas dobrze znam język angielski. A mimo to znowu popełniłem ten błąd. Był taki moment dobrych kilka lat temu, kiedy uświadomiłem sobie, że w mówieniu po angielsku jestem dość słaby. Zresztą nie było w tym nic dziwnego, skoro używałem tego języka tylko do przyswajania informacji, a prawie nic nie mówiłem po angielsku tak na co dzień. Postanowiłem więc, że wykupię sobie regularne lekcje z native speakerem, no i to oczywiście przyniosło jakieś efekty. Po paru miesiącach mówiłem już trochę lepiej. Pytanie brzmi, czy to utrzymało się do końca życia? Oczywiście, że nie. Zmarnowałem wtedy ten czas. Już po paru miesiącach znowu wróciłem do punktu wyjścia. Dopiero przy narodzinach mojej córeczki, kiedy postanowiliśmy z moją Dorotą, że będziemy wychowywali nasze dzieci dwujęzycznie, zacząłem mówić nawet do takiego małego noworodka wyłącznie po angielsku cały czas, a jednak dużo mówię. I wtedy dopiero nabrałem tej ciągłej płynności w języku angielskim, którą mam do dzisiaj tylko dlatego, że ciągle rozmawiam z moimi dziećmi po angielsku i z Kornelką i z Dawidkiem. I tutaj znowu ten cel, czyli tą płynność mówienia po języku angielsku osiągnąłem tylko dlatego, że mój styl życia to wspiera. I teraz zobaczmy, jak ta historia przekłada się na inne dziedziny życia. I teraz zróbmy sobie eksperyment myślowy. Wybierz sobie swojego najbliższego otoczenia jedną osobę, taką, którą bardzo dobrze znasz. Masz już? Jeśli tak, to teraz zastanów się, jakie ta osoba może mieć cele. Czy chciałaby lepiej wyglądać, więcej zarabiać, a może wiesz, że ma jakiś inny, konkretny cel. I teraz skoro znasz tą osobę, to jak myślisz, czy w najbliższym czasie ta osoba osiągnie te cele, coś się u tej osoby zmieni? Które z tych celów osiągnie, a które nie? Zastanów się nad tym. Masz już? Jeśli nie, to włącz pauzę i naprawdę zrób ten eksperyment myślowy. Dzięki temu ćwiczeniu zobaczyłeś coś, czego prawdopodobnie twój znajomy zupełnie nie widzi. Ty teraz patrzysz z boku, widzisz, jak wygląda życie tego człowieka i dzięki temu z pewnym prawdopodobieństwem jesteś w stanie chociaż trochę przewidzieć, jak to życie potoczy się dalej. Jeśli na przykład twój znajomy od lat narzeka na to, że za mało zarabia, ale jednocześnie od lat niczego się nie uczy, nie podnosi swoich kompetencji, nie robi nic w tym kierunku, to jak myślisz, czy zmieni się coś w przyszłości, czy nie? Jeśli jakiś inny twój znajomy na przykład ma nadwagę i ciągle próbuje jakichś diet cud, ale ciągle wraca do punktu wyjścia, to jak myślisz, czy w końcu coś się zmieni? I teraz w końcu pora zmienić perspektywę. Jak myślisz, co twój znajomy powiedziałby o tobie, patrząc na twoje życie? Czy twój styl życia, to jak dużo się uczysz, jakimi ludźmi się otaczasz, jak spędzasz wolny czas, prowadzi cię do twoich celów, czy nie za bardzo? My jako ludzie wszyscy mamy jakieś pragnienia, zresztą bardzo często bardzo podobne. Niektórzy mają nawet dobrze wyznaczone cele, a jednak mało kto skupia się na tym, żeby budować system, który nieuchronnie doprowadzi do celu. I właśnie w takich długofalowych kategoriach musimy myśleć, żeby długofalowo odnieść sukces w zasadzie na dowolnym poziomie. Tworząc taki system, który ma nieuchronnie doprowadzić cię do twojego celu, jakikolwiek to nie jest cel, musisz ciągle sprawdzać, czy na pewno jesteś na dobrej drodze. Ciągle zadawaj sobie to jedno pytanie, czy jeśli moja codzienność będzie wyglądała tak jak teraz, to czy z dnia na dzień będę coraz bliżej mojego celu? Czy będę miał lepszą sylwetkę, czy będę więcej zarabiał, czy będę miał lepsze relacje, czy może wręcz przeciwnie. Inne pytanie, czy mój cel nie jest krótkoterminowy? Czy to, co mi wydaje się jednorazowym wysiłkiem, przypadkiem nie wymaga ciągłego wysiłku? A jeśli tak, to czy spokojnie jestem w stanie wytrzymać w tym postanowieniu do końca życia? Czy może to jest bez sensu? I dokładnie tak właśnie było w przypadku tej mojej fanaberii, że nie mówię dobrze po angielsku, więc nauczę się jednorazowo, jak mówić po angielsku i tak będę miał do końca życia. No nie, dopóki tego nie wplotłem w codzienność, to nie miało szans zadziałać. Jeszcze inne pytanie. Czy cena, jaką płacę za ten efekt, nie jest zbyt wysoka? Ja na przykład tak osobiście, no muszę przyznać, chciałbym mieć trochę więcej mięśni, czysto ze względów estetycznych. Ale cena, jaką musiałbym za to zapłacić, jest dla mnie zwyczajnie za wysoka. Musiałbym dużo, dużo więcej ćwiczyć niż teraz ćwiczę. Później cały czas ćwiczyć, żeby utrzymać tę masę mięśniową na dość dużym poziomie. I jeszcze do tego jest bardzo duża cena, która jest dla mnie totalnie nie do zaakceptowania, związana z tym, że duże mięśnie nie sprzyjają długowieczności, a to jest dla mnie nie do przejścia.
Idealna byłaby sytuacja, kiedy cena tego, co chcesz osiągnąć, jest zerowa, czyli nie kosztuje cię żadnego dodatkowego wysiłku i żadnego dodatkowego czasu, albo jest wręcz ujemna, czyli sprawia ci wręcz dodatkowo mnóstwo przyjemności. Dla mnie osobiście takim przykładem jest gra w tenisa stołowego, którą absolutnie uwielbiam i której ciągle nie mogę się doczekać, a jest okazją do tego, żeby bardzo dużo się ruszać i żeby ćwiczyć moją kondycję. Innym idealnym przykładem dla mnie jest słuchanie audiobooków po angielsku. Nie poświęcam na to żadnego dodatkowego czasu, bo zawsze słucham audiobooków tylko wtedy, kiedy i tak robię coś innego, na przykład kiedy myję zęby, kiedy jadę samochodem sam, kiedy robię jakąkolwiek inną czynność, która nie wymaga ode mnie takiej ciągłej uwagi i w ten sposób cały czas mam styczność z językiem angielskim, cały czas uczę się bardzo dużo, bo jestem w stanie przesłuchać więcej niż jedną książkę tygodniowo, więc mam dostęp do ogromnej ilości wiedzy, a to potężnie wpływa na całe moje życie. Jeszcze innym szybkim przykładem jest biurko stojące z bieżnią, cena zorganizowania tylko jednorazowa, a od tego momentu mogę unikać siedzącego trybu życia i na zmianę sobie chodzić albo siedzieć. Niesamowite jest to, że kiedy tak uczciwie naprawdę się zastanowisz, jak będzie wyglądało twoje życie, to z dużą dozą prawdopodobieństwa jesteś w stanie to przewidzieć na podstawie tego, jaki obecnie prowadzisz styl życia. Jednak z jakiegoś powodu zwyczajnie tego nie robimy i marnujemy mnóstwo czasu i energii na gonienie krótkoterminowych celów, które do tego bardzo często są trudne do osiągnięcia. Okej, jak w takim razie zbudować taki system, który da ci więcej pieniędzy, lepsze zdrowie, lepsze relacje? Przyjrzyjmy się temu po kolei. Jeśli chcesz schudnąć, to skupienie się na tym, żeby zrzucić kilka kilogramów na przykład w najbliższe dwa miesiące, nie jest najlepszym wyjściem. Bez względu na to, czy ci się uda, czy ci się nie uda, jest naprawdę bardzo mała szansa na to, że utrzymasz swoją wymarzoną sylwetkę życia z takim krótkoterminowym celem. Dlatego właśnie nie ma sensu katować się na jakiejś restrykcyjnej diecie, którą i tak wiesz, że nie utrzymasz do końca życia, czy narzucać na siebie jakiś reżim treningowy, czy ćwiczenia, których nie lubisz i prędzej czy później i tak porzucisz. Zamiast tego zacznij się zastanawiać, co możesz robić na co dzień, co nie będzie wymagało dużo twojego wysiłku lub wręcz będzie przyjemne i będzie prowadziło cię cały czas do celu. Muszę się przyznać, że mi osobiście wiele lat pod tym względem sylwetkowym zajęło stworzenie systemu, który dla mnie teraz dobrze działa. Kiedyś, mimo tego, że dużo chodziłem na siłownię, sporo swojego czasu i wysiłku poświęcałem na dość ciężki trening, to ciągle bujałem się między budowaniem masy a rzeźbą i nawet jeśli w końcu udawało się odsłonić na chwilę ten kaloryfer na brzuchu, to mimo wszystko później przez większą część roku miałem więcej tłuszczu niż bym chciał. Dopiero od niecałych dwóch lat udało mi się stworzyć system, dzięki któremu cały czas jestem w formie, czyli utrzymuję ten poziom tkanki tłuszczowej poniżej dziesięć procent masy ciała i udało mi się to zrobić po najniższej linii oporu, poświęcam na to prawie zero czasu, ale absolutnie zero wyrzeczeń czy zmuszania się do czegokolwiek po mojej stronie. Mój system jest dość prosty, wymaga jednorazowego wysiłku na początku, kiedy zaczynasz go wdrażać, później jest bezwysiłkowy.
Ale żeby go dobrze wyjaśnić, będę potrzebował jakieś dziesięć piętnaście minut, więc zrobię to na jednym z kolejnych odcinków, dlatego żeby go nie przegapić, koniecznie subskrybuj ten kanał. No dobra, a jak zbudować sobie system, żeby nieuchronnie, prędzej czy później zarabiać dużo więcej pieniędzy? W tym temacie możesz usłyszeć wiele podpowiedzi. Na przykład musisz więcej oszczędzać i inwestować, musisz zmienić pracę, albo musisz założyć własny biznes. To wszystko to jest pewnego rodzaju działanie i to jest super. Tylko skąd masz wiedzieć, w co i jak inwestować? Jak znaleźć tą lepszą i lepiej płatną pracę? Jak założyć taki dochodowy biznes? Na to jest tylko jedna odpowiedź. Ciągle się ucząc i podnosząc swoje kompetencje. Stwórz sobie styl życia, który sprawi, że z dnia na dzień będziesz coraz mądrzejszym człowiekiem. To jest największa dźwignia, która w najkrótszym czasie przyniesie ci największe zyski. Okej, a co jeśli chodzi o relacje? Co jeśli dopiero chcesz poznać jakąś wartościową osobę, z którą możesz stworzyć dopiero związek? Czy coś takiego da się ubrać w system? Nie tylko się da, ale wręcz trzeba również to ubrać w system. I o tym, jak dokładnie to zrobić, już mówiłem na innym moim filmie, który powinien gdzieś tutaj obok zobaczyć. I to wszystko na teraz. Do zobaczenia w każdą niedzielę o dwunastej. Robert Marchel.